Po raz pierwszy w historii Formuły 1 w trakcie jednego weekendu wyścigowego zostaną rozegrane dwie sesje kwalifikacyjne, a to nie jedyna zmiana, która zaszła dziś w Formule 1. Witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta.pl. No, doczekaliśmy się wreszcie oficjalnego ogłoszenia na 3 dni przed planowanym rozpoczęciem weekendu wyścigowego w Grand Prix, o Grand Prix Azerbejdżanu. Wreszcie nastąpiła zmiana. Dzisiaj zatwierdzono rozdzielenie sprintów od wyścigu głównego. Nie będzie już tak, że podczas tych weekendów sprinterskich, a przypomnę, że jest ich w tym sezonie aż 6, będziemy mieli sprint, wyniki, które będą decydowały o kolejności ustawieniu na starcie do wyścigu. To zostaje oddzielone, czyli sprint to będzie jedno i za ten sprint będą przyznawane punkty według już znanego taryfikatora, on się nie zmienia. Natomiast wyścig główny będzie zupełnie od niego oddzielony. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Będziemy mieli jeden trening w trakcie 6 weekendów wyścigowych w tym sezonie. I po tym pierwszym treningu będą następowały kwalifikacje, ale to będą kwalifikacje do niedzielnego wyścigu głównego w standardowym formacie, tak jak to znamy, jak jest od kilkunastu już lat, Q1, Q2, Q3. Czas się nie zmienia, cały czas pozostaje taki sam, jeżeli chodzi o poszczególne sesje, jak to w tym sezonie jest. Natomiast w sobotę nie będzie już drugiego treningu, który i tak był troszkę bezsensowny, bo był rozgrywany w warunkach parku zamkniętego. Zespoły nie mogły zbyt wiele zmienić oprócz ustawienia kąta nachylenia przedniego skrzydła oraz ciśnienia opon. To już taki bezsens zostanie zlikwidowany. Zamiast tego drugiego treningu w sobotnie południe, zazwyczaj tak to wychodzi w czasie polskim, będziemy mieli kwalifikacje. Przepraszam, co ja mówię? Będziemy mieli Sprint Shootout, bo tak to się oficjalnie nazywa ta sesja kwalifikacyjna. Ona nieznacznie różni się od tego, co znamy dotychczas. Minimalnie krótsze są poszczególne segmenty. Q1 będzie trwało 12 minut i będzie można w nim używać wyłącznie opon pośrednich. Q2 będzie trwało 10 minut i w nim również będzie można używać tylko opon pośrednich. Q3 natomiast będzie trwało 8 minut i będzie można w nich używać opon miękkich. I oczywiście 5 kierowców z każdego segmentu Q1 i Q2 odpada, zostaje nam czołowa dziesiątka i ta czołowa dziesiątka walczy o ustawienie na starcie do sprintu, bo te kwalifikacje sobotnie właśnie będą nas ustawiały do sprintu. I według tych wyników czasówki będziemy jechać po południu już w Baku, bo przecież teraz mamy pierwszy weekend ze sprintem, już w Baku pojedziemy właśnie taki sprint według tej nowej formuły. Jest to formuła, której domagali się kierowcy, którzy narzekali, że w sprintach nie za bardzo mogą ryzykować. Co to za wyścig, kiedy nie możemy atakować, bo mamy z tyłu głowy, że w razie niepowodzenia, spadku gdzieś na koniec stawki czy uszkodzenia samochodu, będziemy musieli w niedzielę do wyścigu głównego, w którym zdobywa się przecież więcej punktów, startować z końca. Nie, to się nie opłaca.
Wolę poczekać, postać, zostać na swojej pozycji, dowieść jakieś tam małe punkty albo no, zachować niezłą pozycję na starcie z piątku i nie ryzykować, nie podejmować dużego ryzyka. Teraz to będzie oddzielone, czyli kierowcy będą mogli więcej ryzykować w sprintach. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce już w sobotę. I będą też mogli podejmować częstsze i bardziej ryzykowne może próby ataku. No tutaj jest oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, ale jest to zmiana, której i zespoły, i kierowcy się domagali. Oczywiście zespoły pewnie dostały coś tam w zamian za te zgodzenie się na te dodatkowe kwalifikacje, no bo to jednak wyższe tryby silnika. No i właśnie, tutaj jest od razu bardzo ważna kwestia, którą dzisiaj również zmieniono. Jak wiemy, kilku kierowców zdążyło już otrzymać kary przesunięcia na starcie w tym sezonie, między innymi Charles Leclerc. Przy czym on dostał za te elementy elektroniczne, bateria plus jednostka sterowania elektroniką. Natomiast dziś dokonano ważnej zmiany, jeżeli chodzi o te bardziej klasyczne, bym powiedział, chociaż nie do końca, systemy, jeżeli chodzi o jednostkę napędową. Zwiększono limit z 3 do 4 tych elementów, które właśnie miały taki limit, czyli po pierwsze silnika spalinowego ICE, turbo, sprężarki i MGUH oraz MGUK, czyli systemu odzyskiwania energii cieplnej i systemu odzyskiwania energii kinetycznej. One dotychczas, te elementy, każdy z nich można było 3 takie elementy użyć bezkarnie, przy czwartym wchodziła już kara. Teraz będziemy mieli 4 elementy bezkarne i przy piątym dopiero będzie wchodziła kara. No mamy 23 wyścigi w sezonie, mamy 6 sprintów do tego. Jest to jak najbardziej uzasadniona zmiana, która myślę, że wyjdzie nam na dobre, bo nie będziemy już mieli zaraz festiwalu kar po na przykład Monako czy na jakieś inne szybsze tory. Będziemy mogli sobie spokojnie jeszcze cieszyć się rywalizacją kierowców z normalnych pól startowych, dopiero później wejdą te kary. One są nieuniknione i tak one będą pewnie i tak każdy z kierowców dostanie minimum raz taką karę, ale dobry krok FIA wraz z Formułą 1 zrobiły, że zwiększyły właśnie ten limit jednostek napędowych. Być może taki był wymóg zespołów, żeby zgodzić się na ten nowy format kwalifikacyjny. Format, w którym jeszcze warto powiedzieć o karach, praktycznie wszystkie kary będą obowiązywały na wyścig. Kara w kwalifikacjach, kara w treningu obowiązuje na wyścig. Kara za wymianę elementu jednostki napędowej obowiązuje na wyścig. Jeżeli natomiast ktoś złamie reguły parku zamkniętego, wówczas startuje z alei serwisowej zarówno w sprincie, jak i w wyścigu, czyli to jest dość dotkliwa kara. Jeżeli chodzi o karę na sprint, to będzie można zarobić tylko w kwalifikacjach do sprintu, czyli jak ktoś narozrabia w kwalifikacjach czy w tym shootoucie, no to wtedy dostanie właśnie karę przesunięcia na starcie do sprintu, do tego mikrowyścigu na dystansie 100 kilometrów, czyli 1/3 dystansu wyścigowego, który jest rozgrywany w sobotę. To są te zmiany. Dajcie znać, czy one Wam się podobają, czy to jest krok w dobrym kierunku, czy Formuła 1 właśnie powinna dążyć do uatrakcyjnienia tego swojego systemu wprowadzonego przecież 2 lata temu i właśnie słuchać zespołów, słuchać kierowców i słuchać też kibiców troszkę i dawać takie zmiany, czy po prostu uważacie, że ten cały pomysł sprintów no, nadaje się do kosza i nie powinien być ani udoskonalany, ani zmieniany, tylko po prostu zlikwidowany? Raczej się na to nie zanosi już, tak można powiedzieć, i można śmiało stwierdzić, że idziemy w takim kierunku bardziej Formuły 2 niż klasycznej Formuły 1, gdzie będziemy mieli dwa wyścigi. Póki co jest to 6 sprintów, być może ta liczba zostanie zwiększona. Stefano Domenicali sam przecież mówi, że on chce, żeby punkty, żeby rywalizacja toczyła się w każdej sesji. Nie może być tak, że kierowcy jadą sobie bez sensu. Gdzieś musi być jakaś nagroda, która sprawi, że ci zawodnicy będą rywalizować na torze, będą się starać i będą walczyć w każdej sesji. Na pewno dla kibiców, na pewno dla praw telewizyjnych, czyli również dla zespołów, jest to korzystna zmiana. No pytanie, czy nie zatracamy troszkę w tym wszystkim DNA Formuły 1, tego, o co bardzo walczymy, żeby jednak z nami pozostało, żeby troszkę tej klasycznej Formuły 1 nadal w tej F1 było. Dajcie znać, czekam na Wasze opinie w komentarzach, będę bardzo wdzięczny, jeżeli je wyrazicie. Oczywiście wszystkie szczegóły tej dzisiejszej zmiany, tych dzisiejszych zmian znajdziecie na powrótroberta.pl. Tam szykujemy się już do weekendu wyścigowego o Grand Prix Azerbejdżanu. Będzie nowy harmonogram, czy jest już nowy harmonogram tego weekendu. Warto się zapoznać, bo pamiętajmy, że w ten weekend jedzie również WEC z Robertem Kubicą. Rekordowa liczba hypercarów, aż 13, za to jedno auto mniej, jeżeli chodzi o LMP2, Jota numer 48 już nie będzie jechała, czyli może być troszkę łatwiej powalczyć o dobry wynik Robertowi Kubicy czy Jakubowi Śmiechowskiemu. Liczymy na to, że to będzie <clears throat> walka bardzo zacięta, która zakończy się dobrymi miejscami naszych zespołów. Subskrybujcie ten kanał, pamiętajcie, kliknijcie dzwoneczek też, będę wdzięczny za zostawienie łapek w górę, za zostawienie komentarza. Dziękuję bardzo wspierającym na Patronite, na Buy Coffee, na Tipo i na YouTubie. Zachęcam do wspierania, niebawem konkursy dla wspierających, również z książkami, które znajdują się za moimi plecami. Będę je rozdawał i czytelnikom na blogu, i tym, którzy wspierają blog poprzez różne kanały. Będę informował niebawem o tym, jak będzie można takie książeczki zdobyć. No i oczywiście inne bonusy też na Was czekają. No to co? Dzięki i do zobaczenia bliżej weekendu wyścigowego. Trzymajcie się. Cześć!